Naszego miasta spośród radnych w Kwerfurcie. To było w końcu września. Na poprzedniej sesji mi ta informacja umknęła, uleciała, ale chciałbym podzielić się taką krótką refleksją dotyczącą tego wyjazdu. To było w drugiej połowie września. W tej delegacji brał udział ja, Robert Kępa i radna Jurgielewicz. Ja z racji funkcji pełnionej w Radzie, Robert z racji znajomości perfekcyjnej języka niemieckiego i wcześniejszych kontaktów z miastem partnerskim, znający tamtejsze i władze, i sytuację, i współpracę przede wszystkim. No i radna, przepraszam, Jurgielewicz, do której się zwróciłem z osobistą prośbą, żeby po prostu nam ozłociła trudy podróży, bo pobyt był jednodniowy. Swoją oczywiście niebanalną urodą, typowo męska.
Zawsze. Ale prosiłbym bardzo o efekty tej.
Efekty są takie, że po podróży, <laughs> można powiedzieć, w tej we w te, spędziliśmy tam kilka godzin. Natomiast no, mieliśmy niebywałego pecha z tego względu, że od ponad 20, prawie 20 lat odbywają się te spotkania. Niestety pogodę mieliśmy fatalną. Było to typowe spotkanie, takie, można by powiedzieć, kurtuazyjne, natomiast z dużą ciekawością i przyjęliśmy taką informację, że jest tam duże zainteresowanie na współpracę z miastem mimo wszystko. Lokalni przedsiębiorcy zapytywali na przykład, czy jest możliwość pozyskania u nas specjalistów z rzemiosł różnych na przykład, więc tutaj można by było tą współpracę ewentualnie pociągnąć, czy zrobić jakiśkolwiek użytek z tej informacji. Tak ogólnie to tylko tyle. Dziękuję bardzo.